Witajcie padawani! Ale ten czas szybko leci. To już dwunasty dzień maratonu adwentowego. Zobaczmy, jaki upominek skrywa dzisiejsze okienko. Kanonierka H M P. Kanonierka powietrzna używana w czasie wojny klonów przez separatystów. To niezwykle zwrotna i bardzo szybka bezzałogowa maszyna, potrafiąca latać z prędkością ponad osiemset dwadzieścia kilometrów na godzinę. Jest wyposażona w działka laserowe różnych kalibrów oraz wyrzutnie rakiet o dużej sile rażenia. W świecie klocków Lego H M P pojawił się tylko w dwóch zestawach: siedemdziesiąt sześć siedemdziesiąt osiem i siedemdziesiąt pięć zero czterdzieści dwa. Ale słaby model. W ogóle nie podoba mi się ten owadzi statek. Mam nadzieję, że jutro będzie lepiej. Za nami już połowa kalendarza, a przed nami kolejne dwanaście okienek. Napiszcie w komentarzach, który z dotychczasowych prezentów był najlepszy, a który najgorszy. Dzisiejszy z pewnością do najlepszych się nie zalicza. Do jutra i niech moc będzie z wami.